Witam Państwa na plantacji brokuła na zbiór letni. Proszę Państwa, jakie zagrożenia ze strony szkodników? Śmietka praktycznie w odwrocie, już loty są poniżej progu zagrożenia. Praktycznie w poniedziałek, w środę było po jednej sztuce w pułapce, więc tutaj należy zwrócić uwagę, że nie ma potrzeby już używać preparatów na śmietkę. Przed chwileczką na tej plantacji kroiliśmy system korzeniowy. Gdzieś tam śmietka się <clears throat> jeszcze pałęta, ale ona nie żeruje, próbowała się wgryźć, ale niestety jej się nie udało, więc tutaj ze śmietką nie mamy problemu. Jaki problem będzie za chwileczkę? Proszę Państwa, w pułapce feromonowej, którą posiadam co prawda na innej plantacji, w poniedziałek, czyli 31 maja, odłowiły się 3 osobniki tantnisia. Co prawda we wtorek, jak sprawdzałem tą samą pułapkę, nie było więcej, ale jest to pierwszy sygnał, że tantniś zaczyna gdzieś powoli wylatywać. I co można zrobić, proszę Państwa? Mamy preparaty MiteMine i Barrier i w tym momencie jest sygnał, żeby zacząć stosować te preparaty, żeby roślinę wysycić jonami wapnia, jonami krzemu, żeby stworzyć tą barierę wapniowo-krzemową, żeby szkodniki nam nie zasiedlały plantacji. Nawet jak tantniś nam złoży jaja i wylęgną się młode larwy z jakieś 2 czy 3 tygodnie, w zależności od przebiegu temperatur oczywiście, to jeżeli będziemy stosować co tydzień zalecaną dawkę preparatu MiteMine z barierem, one po prostu zaczną żerować, ale połamią sobie szybko zęby, spadną na ziemię, nie będą po prostu robiły szkody, nie będą robiły dziur dużych na liście. Jakieś małe otwory mogą być, bo one zaczną żerować, tak? Natomiast dalej nie powinny żerować, bo ten liść dla nich będzie za twardy. MiteMine i Barrier może być przeznaczony również w uprawach ekologicznych, ale nawet jeżeli chodzi o uprawy konwencjonalne, to to, co robiliśmy jakieś tam doświadczenia w zeszłym roku w uprawie brokuła jesiennego, po prostu nie ma po tych produktach żadnych pozostałości po środkach ochrony roślin.